A teraz, tak jak obiecywaliśmy, wracamy do tematu autostrady A4 i opłat za nią, których zmniejszenia domagają się motocykliści. W naszym studiu ich przedstawiciel, pan Marek Marszałek, witam.
Dzień dobry Państwu.
A także prezydent Jaworzna, pan Paweł Silbert, który z kolei domaga się udostępnienia dla mieszkańców, dla kierowców węzła w Jeleniu, czy węzła Jeleń, tak? Taka jest poprawna nazwa.
Dzień dobry.
Witam pana.
Węzła Wieleń.
No, zacznijmy od tego, że no sojusz dosyć nietypowy. Ktoś tutaj do kogoś wyszedł z inicjatywą? Jak to się stało, że akurat motocykliści i władze miasta razem w różnych tematach?
Tak, oczywiście, no cóż, no, jest tutaj walka, że tak powiem, walka, kolokwialnie mówiąc, z wspólnym przeciwnikiem, który oponuje nasze postulaty.
No, cele są różne, tak jak mówiliśmy. Zacznijmy może od tego, że właściwie dzisiaj dostaliście panowie motocykliści, mówiąc tak kolokwialnie, znaczy nie kolokwialnie, ale jako grupa, jako przedstawiciela grupy, dostaliście odpowiedź od Ministerstwa Infrastruktury i chyba wynika z niej, że jednak nie macie co liczyć na zmniejszenie opłat. Jeśli dobrze zrozumiałem, bo mówiąc szczerze, trochę to jest napisane takim językiem trudnym do zrozumienia.
Otóż to, no, jednoznacznie wynika z tego, że ministerstwo uważa, że inwestycje warte kilkanaście, kilkadziesiąt milionów złotych są mało istotne, natomiast nasza zmiana, której byśmy pragnęli w aneksie do umowy koncesyjnej, gdzie straty byłyby równe, nie wiem, około 50 tysięcy złotych.
Czyli zmiana, mówiąc prosto, obniżenie opłat dla motocyklistów.
Tak, zgadza się. Koszt takiego obniżenia byłby około 50 tysięcy złotych rocznie, bo taki jest udział motocyklistów w rynku przejazdu odcinkiem autostrady A4, jest zmianą istotną. To jest istotna zmiana dla ministerstwa, to jest niepojęte.
Panie prezydencie, węzeł w Jeleniu nieczynny. No, wszyscy mówią, że dlatego oczywiście, że gdyby był czynny, to kierowcy omijaliby przynajmniej jedną bramkę. Taki argument nie przekonuje was, zarządcy autostrady?
Zdecydowanie nie i usiłujemy przekonać ministra Grabarczyka do tego, że nasze aspiracje, żeby węzeł otworzyć, są słuszne. A słuszne dlatego, że nigdy nie domagaliśmy się tego, żeby ten węzeł był w całości otwarty i niepłatny. Oczekujemy tego, żeby był otwarty i
No tak, ale zdaje pan sobie sprawę, że raczej nikt nie będzie bramek zaraz przy tym węźle stawiał teraz kolejnych bramek.
zgadzamy się na to, żeby tam były dwie płatne bramki w kierunku do Krakowa i na zjeździe z Krakowa. Byłoby absurdalnym, gdyby się okazało, że te bramki nie byłyby płatne, ponieważ faktycznie następowałaby ucieczka, w cudzysłowie oczywiście, kierowców, którzy by omijali bramkę w Brzęczkowicach. Nie o to nam chodziło nigdy. Chodziło o to, żeby węzeł, który został wybudowany za publiczne pieniądze w latach 70., mógł dalej pełnić swoją rolę, żeby mógł komunikować miasto z autostradą, żeby mógł być elementem rozwoju gospodarczego naszego miasta, naszego regionu, w jakiejś części naszego państwa.
Panie prezydencie, ja dzisiaj słyszałem pana wypowiedź. Pan przyznał, że pan nie zna zapisów tajnej umowy koncesyjnej. W takim razie, że częściowo pan ją zna, z doniesień medialnych, jak rozumiem, tak?
Tak.
Czy ma pan jakieś inne informacje? W takim razie, czy jest przeciwko czemu protestować, bo mówi pan, że i piszecie w swoim liście, też między innymi podnosicie różne argumenty, a pan dzisiaj mówił o tym, że tam są takie zapisy, które uniemożliwiają na przykład budowę trzeciego pasa, który powinien zostać wybudowany. To skąd pan to wie, skoro pan nie zna koncesji, umowy koncesyjnej?
Bardzo chciałem koncesję poznać w całości. Występowałem do ministra właściwego, do ministra infrastruktury kilkukrotnie. Przez dłuższy czas udzielano nam takiej odpowiedzi, która uniemożliwiała zastosowanie zapisów kodeksu postępowania administracyjnego. W końcu zwróciliśmy się do pana ministra z bardzo precyzyjnym wnioskiem. Dwukrotnie nam odmówiono wglądu do umowy koncesyjnej w części dotyczącej naszego węzła w Wieleniu. Inne zapisy nas specjalnie nie interesują. Chcieliśmy poznać również zapisy, aneksów, które spowodowały dalszą niekorzystną zmianę na rzecz koncesjonariusza.
Dziennikarze też chcieli, też nam jest bardzo trudno tę umowę otrzymać. Panie Marku, co oznacza ta odpowiedź? Ministerstwo pisze, że w przypadku budowy nowych autostrad, owszem, weźmiemy pod uwagę, że motocykliści to jest inna grupa niż kierowcy samochodów. Zamierzacie dalej coś w tej sprawie robić?
Oczywiście, dlatego że wszystkie nasze działania przyniosły już jakiś skutek. Przyniosły skutek w postaci takiej, że pan prezes Stalexportu jest gotowy na rozmowę z nami.
No właśnie, bo dzisiaj jego wypowiedź słyszałem, właściwie na wszystko się zgadza. Mówi, że do wszystkiego jest gotowy, więc to tylko i wyłącznie zły rząd, tak? Zły minister. Z tego wynika.
No, może nie zły, bo to trudno traktować to w tych kategoriach, ale na pewno minister, który nie rozumie problemu albo stara się pokazać nam, że go nie rozumie, za wszelką cenę.
Czyli konkretnie, co dalej, jakie konkretne działania po takiej odpowiedzi?
Nie wiemy, jakie konkretnie działania zostaną podjęte, dlatego że ową odpowiedź z ministerstwa otrzymaliśmy dosłownie przed chwileczką i ledwo co zdążyliśmy się z nią zapoznać. Natomiast wiemy na pewno, że to ministerstwo jest władne temu, żeby zmienić to, co należy zmienić, czyli ewentualne aneksy do umowy, które są tajne. No, są tajne.
Rozumiem. Panie prezydencie, na koniec premier tylko może tutaj zainterweniować, skoro ten list do premiera?
Warto jeszcze podkreślić, że umowy koncesyjnej nie zawierał ten rząd. Ona była zawarta w roku 97.
W 97 roku, tak. Potem aneks 2005.
Fatalne aneksy podpisano w roku 2005, ale jest dzisiaj szansa na to, żeby ten rząd który mieni się być rządem liberalnym, to zmienił.
Ale pan liczy, że premier przeczyta ten list i powie: okej, dobrze, siadamy do rozmów, zmieniamy zapisy wszystkie tak jak chce Jaworzno, tak jak chcą motocykliści.
Ja jestem przekonany co do tego, że staraniem każdego rządu, każdego wybranego przez ludzi jest to, żeby traktować obywateli jako podmiot swoich starań. A oczekiwania motocyklistów, oczekiwania nasze, to są oczekiwania obywatelskie. Za działania obywateli rząd jest odpowiedzialny w pełni.
Nieczęsto tak bywa, ale akurat oczekiwania władzy jakiegoś miasta i motocyklistów tutaj w pełni z oczekiwaniami dziennikarzy również też się pokrywają, też chcemy poznać zapisy tej tajnej umowy. Paweł Silbert, prezydent Jaworzna, Marek Marszałek, przedstawiciel grupy motocyklistów, byli naszymi gośćmi.